Przyjechamy dzisiaj do Hamburga. Tu wjeżdżamy do Hamburga i już na samym wejściu pokazuje się nam fajny widok na Facebook. kanały w Hamburgu.

Także teraz wychodzę, potem pokażę Wam Hamburg. O, te czarne budynki z tej z czerwonej cegły też są takie bardzo charakterystyczne do Hamburga. Dojeżdżamy, dojeżdżamy powoli na dworzec główny.